Siema kochani, dzisiaj jestem trochę chory. Zanim przystąpimy do właściwej akcji, pokażę wam dodatek do poprzedniego odcinka. Jak umieścić traktor na kołach w bardzo szybki sposób. Tak właśnie to się dzieje. Po prostu uderzamy z dużą szybkością naszym najszybszym traktorem. Traktor przewrócony i jesteśmy na kołach. Dobra, a teraz pokażę wam właściwy odcinek, czyli odcinek z wewnątrz traktora, kombajnu. No, po prostu kosimy, nie? I musimy tutaj uważać. Musimy uważać na jeden boczek. Z wewnątrz czujemy się niczym w normalnym życiu, jeśli byśmy siedzieli w takim kombajnie. I musimy tylko uważać na boczki właśnie, żeby dobrze kosić to zboże, bo to już inaczej widać niż z kamery górnej. Trzeba tutaj bardzo uważać, jest o wiele dużo trudniej niż jakbyśmy byli nad kombajnem umieszczeni kamerą. O, obok widzimy, już jedzie nasz pracownik Spencer. Będziemy musieli wyrzucić zboże na przyczepę, bo już mamy pełny zbiornik w kombajnie. I tutaj też trudniej oczywiście nacelować, siedząc w kokpicie. No, nacelowaliśmy, widzimy, zboże leci. No już teraz coś nie widać, albo jest pełna przyczepa, albo już się wysypało. Nie wysypało się. To zobaczmy, co się tutaj dzieje. Kontrolem czy tabem? Tabem. 25 tysięcy, tak, pełna przyczepa. No to jedziemy wysypać. No to dobra, o, X naciskamy, otwiera nam się tutaj. Jedziemy do wysypu. Po linii prostej. Do krateczek. Dobrze nakierowujmy. Otwierajmy. No i leci zboże. Jak widzicie, to widać tutaj wtedy, gdy się odwrócimy w traktorze odwrotnie, no to tu widać bardzo blisko wszystkie te właśnie elementy naszej przyczepy. Takie koła duże. No dobra kochani, to pokazałem wam, jak się jeździ w kokpicie traktora czy kombajna na życzenie jednego z użytkowników YouTube'a, jednego z moich widzów. To trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.
I klikamy z powrotem w ten prysznic, znak prysznic, żeby wyjść. No, ja mam pełną przyczepę, ale pełnej przyczepy nie kupujcie, bo to byście musieli.